Cześć, cześć, witajcie drodzy widzowie. Um, spróbujemy od tego, że zrobimy sobie nową e, karteczkę do notatek. To tutaj no new. O, i mamy pustą. Napiszemy sobie, że to będzie filozofia. Filozofia. Um, I mamy tutaj P D F z Wikipedii na temat Epikura, mojego ulubionego filozofa. Z tym, że jak ze wszystkim idę na łatwiznę i nawet nie, nie czytam dokładnie wszystkiego o nim, ani co on tam sobie, tylko wyszukuję coś, co jest dla mnie istotne, jakieś tam różnice pomiędzy demokrytyjską a epikuryjską filozofią przyrody. No, nieciekawe życiorys, no tak, to można tam coś wiedzieć na ten temat. Nigdy się nie ożenił, no, cierpiał na kamicę nerkową, to się zdarza. Piszę ten list do ciebie, radość mojego umysłu. Aha, to, to, to. Błagam cię, dbaj o dzieci Metrodorusa. Szkoła. Gościu przypominał wspólnotę przyjaciół mieszczących, e, mieszkających pod jednym dachem. Jednak nie przeszkadzało mu to ustanowieniu hierarchii systemu. Ja tam nie jestem za bardzo za hierarchią, raczej tak za, za tym, żeby każdy miał swoją e, swój, swoje miejsce i, i mógł sobie tam robić to, co potrzebuje. O! To mi się podoba z Epikura i to Sobie mogę y, wstawić tutaj. Nie da się wieść przyjemnego życia, jeżeli nie żyje się mądrze, dobrze i sprawiedliwie, ani szkodzić, ani nie doznawać szkody. I nie da się żyć mądrze, dobrze i sprawiedliwie, nie żyjąc przyjemnie. Niby trochę masło maślane, ale mniej więcej ja to rozumiem, wiem, o co chodzi. To mi wyjaśnia e, rzeczy, potwierdza moje zdanie na ten temat <laughs> i o co głównie wchodzi. Ot cała moja filozofia. Dzięki za uwagę, trzymajcie się do jutra. Cześć.